Rozmawialiśmy między innymi z Krzysztofem Skibą, który powiedział w rozmowie z nami, że e, teraz telewizja publiczna to jest e, koniec pisowskiej szczujni. Czy pani się z tymi słowami zgadza?
Wie pani co, ja w ogóle nie, nie ujawniam swoich poglądów politycznych, nie wtrącam się, nie komentuję spraw politycznych, dlatego że uważam, że nasz widz e, to są ludzie zarówno z prawej, lewej strony, jak i ze środka. I każdy ma prawo do własnych poglądów e, i każdy ma prawo e, je prywatnie wypowiadać. Natomiast i kiedy jestem w pracy, a mam poglądy oczywiście, to tych poglądów swoich nie zdradzam i nie wypowiadam, bo nie chcę nikogo urazić. Uważam, że e, obrażanie innych mm, ma krótkie nogi. No, nie ma to sensu, dlatego że naprawdę e, ja, ja tylko marzę o tym, żebyśmy my Polacy się nie kłócili, nie wyzywali, nie mówili, e, co jest słuszne, co nie jest słuszne, co jest ważne, co nie jest ważne. I zarówno z jednej, jak i z drugiej strony powinniśmy wysłuchać kogoś, kto ma inne poglądy, ale jeżeli jesteśmy w pracy, bądźmy profesjonalni i nie rozmawiajmy o swoich poglądach politycznych, bo polityka to są wojny, to jest nienawiść, to są e, trudne momenty. Kochajmy się, a nie, nie nienawidźmy.
Ja uważam osobiście, że to jest bardzo ciekawe i bardzo mądre to, co pani powiedziała w tym momencie, że rzeczywiście te sprawy, takie indywidualne poglądy zostawić na bok, poza pracą. Tak. W takim razie, co pani sądzi o tych wszystkich osobach publicznych, o, o gwiazdach, celebrytach, które nie ukrywają się na przykład ze swoją e, taką mową nienawiści w kierunku poszczególnych partii politycznych, w poszczególnych...
Z jednej i z drugiej strony.
Z jednej i z drugiej strony, oczywiście.
No bardzo mi się to nie podoba i uważam, że tak jak powiedziałam, to ma krótkie nogi. Przyjdzie moment, że, e, że myślę, że będą tego żałować, bo e, takie, e, to jest już taki dla mnie e, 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 takie zacietrzewienie, niepotrzebne zacietrzewienie. To nie ma sensu. Jesteśmy jednym narodem. Jesteśmy ludźmi, którzy E, którzy powinni się wspierać. Co, co takiego jest w nas, że kiedy wyjeżdżamy za granicę, to właściwie jesteśmy chyba jednym z niewielu narodów, który się nie wspiera. Coś w tym jest. Nie, niefajne to jest. Powinniśmy się wspierać. Jesteśmy z jednego kraju, mówimy jednym językiem. No, przeraża mnie ta mowa nienawiści. Tak jak mówię, z jednej i z drugiej strony. Przeraża mnie to.
Czy jest miejsce na to, żeby pokazywać bardziej, więcej osoby ze społeczności L G B T?
Ja myślę, że, że jest jej więcej. No, jest w ogóle. Nie było jej wcześniej, w tej chwili jest. Ale myślę, że, że y, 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 wszyscy jesteśmy ludźmi, wszyscy mamy prawo do szacunku, wszyscy mamy prawo do tego, żeby żyć po swojemu.
Ja jestem ostatnią osobą, która by oceniała czyjeś poglądy, czyjeś życie, czyjeś wybory. Każdy z nas jest kowalem własnego losu i każdy z nas ponosi konsekwencje tego, jakie wybrał w swoim życiu rzeczy. Więc wydaje mi się, że, że tak jak mówię, nie powinniśmy oceniać, powinniśmy dać ludziom szansę żyć po swojemu. Ja jestem bardzo tolerancyjna, naprawdę.